Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się przeglądem roślin, które aktualnie mam w ukorzenianiu, ale w większości będziemy oglądać właśnie te hoje, które ukorzeniam i przy okazji pokażę Wam, jak Philodendron mayoi daje czadu. Zapraszam na odcinek. Pewno pamiętacie tą wielką roślinę, tą wielką sadzonkę Philodendrona elegansa, którego dostałem kilka miesięcy temu. I słuchajcie, przy Was sadziłem ją właśnie do substratu, do bigosu, ale okazało się, że roślina nie ma jeszcze tak wystarczająco dobrze rozwiniętych korzeni, żeby ją w tym substracie zostawić, dlatego postanowiłem, że wsadzę ją do wody. I zobaczcie, korzenie tutaj wypuściły się piękne, piękne się puściły korzenie. Tutaj nie wiem dlaczego ta poszewka obgniła. W sumie nie jest tutaj za wilgotno, ale mam nadzieję, że niedługo puści liść. Jak puści liścia, a może nawet i nie, posadzimy do substratu i zobaczymy, jak to będzie dalej rosło. Przyznam, że bardzo chciałbym, żeby taki właśnie elegans tutaj zdobił moje mieszkanie, zdobił tutaj ten pokój i niedługo posadzimy go razem. Dobra, to by było na tyle z tym. I teraz może zaczniemy tutaj omawiać hoje, które stoją we foliaku i się ukorzeniają. Zaczniemy może od hoi undulaty, która no, według niektórych jest takim, powiedziałbym, trudnym przeciwnikiem albo kompanem i trudno się ukorzenia, ale zobaczcie, ona tutaj, patrzę, czy korzenie są, ale nic na razie nie widzę. Zobaczcie, ona tutaj właśnie wypuściła pędzika i wydaje mi się, że będzie nowy listek nawet tutaj szedł. Widzicie to? No jak na razie sobie radzi. Mam nadzieję, że niedługo będzie miała z nowym liściem taki piękny splash. Tak, to jest liść, a to na dole, nie wiem co to może być, może kwiatostan, bo takie jest takie coś jakby na dół tak lekko jest zagięte. Nie wiem, czy widzicie. No i teraz sprawdźmy sobie nasze korzenie. O! Patrzcie, ukorzeniła się. Tak leciutko, powolutku. O, nie ma co tak tutaj grzebać, bo korzenie są, widać.
Taki może, wiecie, lekki zastrzyk powietrza i się tutaj przyda. Z drugiej strony będziemy mieli takie już tutaj, wiecie, zdjęcie tych korzeni. Korzenie są, zobaczcie, korzenie są piękne. No i wkładam to z powrotem. Pomyślałem sobie, że wszystkie moje hoje, które się tutaj ukorzeniają, zasadzę je do substratu, do bigosu tego starego, staropolskiego Magdy Gessler, wiecie? Z dodatkiem właśnie również spagnum. Nie będę tutaj żadnych ceramisów ani nic cudował. I po prostu tak jak jest tutaj, dam to do doniczki z bigosem. Wymieszam te tutaj, te spagnum, które tutaj będę miał jeszcze, wiecie, resztę z tych pojemników, to wymieszam z bigosem i tak to zasadzimy. Bo wydaje mi się, że hoje rosnące w naturze takie są też przecież, które gdzieś tam się zaczepiają między gałęziami, gdzie są jakieś tam odłogi, jakieś tam odleżyny, powiedziałbym, nie wiem, liści spagnum, taka się robi, wiecie, papka różna, cuda niewidy i to może się również takiej tutaj hoi naszej w domu również przydać. Nie wiem, czy Wam to wytłumaczyłem, bo mi to tak niekiedy ciężko jest coś wytłumaczyć, ale staram się. Dobrze. Przechodzimy teraz do hoi. To tak ma dziwną nazwę. Dobra, powiedzmy, że to jest Iron Range IML 278. I ona tutaj, patrzcie, wypuściła nowy pędzik. Pokażę Wam bliżej może. I tutaj widać też, że korzenie są, nie trzeba tutaj wyciągać i zaglądać. No, widocznie we foliaku im się podoba. I tak samo tutaj zrobię spagnum, wymieszam z bigosem staropolskim i będziemy sadzić w doniczkę. No i zobaczcie teraz tutaj to cudo, co się tutaj dzieje. Ja myślałem, że u tej hoi Lasianty Long Leaf, że te kwiatostany to one będą po prostu, bo one były żółte na końcach i ja myślałem, że one po prostu odpadną, a tutaj patrzcie, czary mary, jakie piękne, wielkie już kwiatostany.
I ona również ma już korzenie, bo się ukorzeniła. Bardzo szybko, zobaczcie, może 3 tygodnie, 4. I takie ma cudowne, wielkie korzenie. Tutaj widzę znowu, że przy liściu puszczać będzie nowy pęd, co mnie bardzo cieszy. To znaczy, że się będzie rozkrzaczać. Takie sobie dzisiaj dziwne jakieś tutaj zrobiłem jakąś dziwną miejscówkę i tak się tutaj muszę jak kot garbić. Ale chciałem Wam po prostu jak najbliżej te hoje tutaj pokazywać i mam nadzieję, że mi wybaczycie. Zobaczcie. Oczywiście jak zakwitnie, to będziemy robić film, będziemy pokazywać. A jeszcze jedna mi hoja będzie kwitła. Teraz Wam nie powiem, jaka to jest hoja. Eskimo chyba. Też mnie bardzo cieszy, bo do tej pory mi kwitły tylko dwie hoje albo trzy, a teraz zaczyna się powoli tutaj już dziać. Tu mi musicie wybaczyć, nazwy nie pamiętam. Może ktoś po prostu po liściach będzie wiedział, co to jest za roślina. Zobaczcie, jaki piękny pęd tutaj wypuściła. No niedługo będzie trzeba ją przesadzić. Korzenie ma też fajne. Trzyma się tutaj wszystko. Będzie patyczek albo drabinka i będziemy ją sadzić. Tutaj zobaczcie, zaczyna ona już puszczać korzenie powietrzne. Widocznie dobry mają klimat we foliaku te hoje. No i patrzcie, to cudo tutaj. Ja dostałem to w gratisie i powiem Wam, że miałem tutaj wełnowce na niej. Jeszcze jednego nawet tutaj chyba gdzieś zebrałem. Jakie mam brudne pazury. Wyciągałem tam z foliaka różne rośliny, żeby do Was dotrzeć do tych tutaj hoi. I łapska brudne. Dobra, ale to jest mniejsza z tym, zobaczcie. Tu też. Ja to tak zostawię tutaj. Ona sobie tutaj w spagnum rośnie. Zobaczcie, korzenie się tutaj bardzo, bardzo powiększyły. Tutaj ten piękny pęd nowy, listek z pięknym splashem. Tak zostawię. Niech sobie rośnie. A dlaczego by tak nie zostawić? Mi się wydaje, że też dużo roślin właśnie, wiecie, gdzieś tam w dżungli, nie? Po prostu w takim spagnum lekkim rośnie i żyje, i kwitnie i jest im bardzo dobrze. No i tutaj mamy hoje. To są te same.
Cystiany, dwie, słuchajcie. No i to muszę ewidentnie podlać, bo ona tutaj już ma spagnum suche, ale zobaczcie, że w kubku jeszcze jest wilgotno i ona puściła masę nowych korzeni. Tutaj między liściami widzę, że wychodzi nowy pęd. Tak samo tutaj. Ona też tutaj wypuściła korzenie. To jest znowu Cystiana Wietnam i te nowe liście, te młode listki, to są właśnie już tutaj urośnięte u mnie. O. Niedługo będzie wielkie znowu sadzenie hoi. Dobrze. Co my tu jeszcze mamy? No tutaj oczywiście kartki żadnej nie ma. Ale zobaczcie. A nie, to też jest cystianta. To są właśnie te hoje o takich dużych kwiatach. I tutaj są dwie sadzonki posadzone. Widać, że korzenie powyrastały. Tutaj mamy nowy pęd. I te trzy, wydaje mi się, że po prostu wsadzę do jednego pojemnika. Dobra, to były nasze hoje. A teraz zobaczymy, czy moje tutaj prawie zabite Epipremnum pinnatum variegata, czy ono puszcza liście. Tylko teraz tutaj jeszcze to pościągam. Czy puszcza liście, czy puszcza korzenie. Bo jak nie, to wyrzucę. Albo może wsadzę to do ziemi, wiecie? Do ziemi, do wody. Boże, jak mi się język tutaj plącze. Dobra, sadzonka pierwsza to jest szczytówka. Tutaj się niestety nic nie pojawiło, a patrzcie, a końcówka zaczyna gnić. To był ostatni liść, ale widzę, że ewidentnie brakuje jej wody. Dlatego może lepszym rozwiązaniem byłoby, żeby takie wielkie rośliny po prostu ukorzeniać w wodzie. Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj nic nie mamy. Przechodzimy dalej. To trzeba będzie tutaj znowu wyciągnąć wszystko. Takie dobre jest sprawdzanie, wiecie, bo można sobie zaoszczędzić problemów niekiedy, jeżeli one nie chcą się rozmnażać. Aha, patrzcie. Tutaj zaczyna się coś dziać. I tutaj nasze epipremnum puszcza korzonek. Ale nie wiem, czy też to również wsadzić do wody. Lepiej może.
Tutaj wychodzi korzonek, a tutaj patrzcie, oko, te oczko śpiące zaczyna się budzić do życia. No to w tym przypadku chyba jeszcze nic straconego. Patrzymy następne. O, proszę Państwa, moi drodzy, no mam wspaniałe wiadomości. Ja już to widzę. Sorry, że tak dzisiaj dziwnie nagrywam, ale mówię Wam, chciałem jak najbliżej pokazywać Wam. Patrzcie, są korzenie. Tutaj zaczyna się już dziać. No to jest bardzo dobrze. Czyli jak na razie będziemy mieli dwie już rośliny. Dobra, a tutaj? A tutaj widzę, że korzonek jeden się, powiedziałbym, puścił. Taki o tutaj, zobaczcie, malutki, bielutki wyskoczył. No i tutaj może ten, ale tak to więcej nic nie ma. To jest też takie było, wiecie, szarpanie, żeby to odczepić. Tu jakby przygniwało to. Dobra, dam te na pewno do wody, które nic nie mają. A tutaj? A tutaj, co mamy tutaj? A tutaj nic nie mamy również, niestety. A nie, patrzcie. Tutaj wychodzi. Mamy stożek wzrostu i będziemy mieli epipremna na pewno. Super. Ja to spagnum tutaj wyciągnę. I teraz tak to postaram się włożyć, żeby one, te stożki wzrostu, to damy do wody. Nie, tu też coś wyrasta. Dobra, tylko ten pęd, wiecie, szczytowy dam do wody, a resztę tutaj z powrotem pakuję. Tutaj to znowu bardzo ładnie wygląda. O, najładniejsza na razie sadzonka. Też tak, żeby było troszeczkę wyżej do światła. Tutaj nic nie ma, ale poczekamy. Może coś się akurat jeszcze zrobi. No jak mówiłem, tu wychodzi korzeń. Dobra, chowamy to. I to powędruje do wody.
Przykryję to jeszcze wszystko i będę się z Wami powoli żegnał. Chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić Beatę z kanału Czwarte Piętro na Bajerach. Bardzo smutna informacja do nas dzisiaj dotarła. Jeden z jej piesków odszedł. Bardzo mi było smutno, oglądając jej dzisiejszy odcinek. I w pewnym momencie to normalnie ja już zacząłem praktycznie sam płakać, bo nie wyobrażam sobie, żeby któregoś z moich kotów albo papuga, albo co, wiecie, żeby żegnać. Przyjmij moje wyrazy współczucia, Beatko. Jestem sercem z Tobą. Kochani, życzę Wam miłego wieczoru. Trzymajcie się, dużo zdrówka. Pamiętajcie, że oddając łapkę w górę, pisząc komentarz, pomagacie temu kanałowi się rozwijać i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni ze wszystkiego. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące roślin, piszcie pod moim ostatnim postem na społeczności. Na dniach przygotuję filmik właśnie z waszymi pytaniami, z moimi odpowiedziami. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa, pa. Słuchajcie, z tego wszystkiego zapomniałem właśnie o tym filodendronie Mayoi. Zobaczcie, jaki on piękny zaczyna puszczać liście. Normalnie jest niesamowity. Proszę zobaczyć, to jest najnowszy liść. Tutaj jest susza kompletna, bo ja zapomniałem w ogóle o tej roślinie. To stoi we foliaku tam gdzieś schowane, ale mimo wszystko piękny. To jest pierwszy. Tutaj macie kolejnego, drugiego. On się połamał, to znaczy kupiłem go, tego Majoja, i on się połamał mi w dwóch miejscach. Taki w ogóle przyszedł. I teraz zobaczcie, po roku czasu zaczyna się dziać. Trzeba będzie to fajnie wsadzić do jednej doniczki, dać palik i niech szaleją. Trzymajcie się, pa!